Cześć, z tej strony Dombro i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z FIFA 21 Ultimate Team na moim kanale. W dzisiejszym materiale nie będzie co prawda gameplayu, za co Was bardzo przepraszam, ale obiecuję, że to nadrobię i w piątek bodajże albo w sobotę postaram się pograć troszkę więcej meczy, żeby Wam też pokazać jakieś rozgrywki. Aczkolwiek przejdźmy sobie między innymi do paczek za Rivals, które dzisiaj sobie otworzymy. A także pokażę Wam SBC, które wykonałem, bo wykonałem SBC o ikonę. Wiem, że no nie jest to zbyt opłacalne, bo zapłaciłem za nie coś około pół miliona, coś takiego, więc no trochę hajsu na to poszło, tak? Aczkolwiek no udało się trafić naprawdę w miarę spoko kartę zawodnika z Holandii, ale nie będę Wam oczywiście tego spoilerował, sami zobaczcie zaraz na odcinku. Pokazałem Wam tam także składy, które przepaliłem na każde z tych wyzwań. Wiem, że może dało się to zrobić taniej, ale po prostu nie chciałem marnować czasu, a też nie zależało mi aż tak na końcach, żeby zaoszczędzić tam parę tysięcy, więc zrobiłem to po prostu tak, jak uważałem. W każdym razie no tam będziecie mieli paczki za tą ikonę. Będziemy szukać sobie tej ikony, bo stwierdziłem, że nie będę sobie psuł zabawy i po prostu czekał, aż się ta paczka otworzy, tylko wyłączyłem sobie ekran. Wy też nie będziecie tego widzieć, jak ta paczka się będzie otwierać i dopiero zobaczycie później, jak będę wyszukiwał sobie tej ikony, z jakiej narodowości ona jest. Znaczy w sensie narodowość już znacie, bo pewnie miniaturką wam zaspoilerowałem, że jest to Holandia, aczkolwiek no zobaczycie tak naprawdę, kogo udało mi się trafić, bo karta jest zacna, także bez zbędnego przedłużenia lecimy z odcinkiem. Tego się chyba nikt nie spodziewał, ale będziemy robić sobie ikonę. Jak widzicie, tak wyglądają nasze składy. Tutaj jeszcze zmienimy sobie oczywiście zgranko, żeby wszystko działało. Tak wygląda składzik o ocenie 85. Tutaj przepalamy sobie dwie karty, których i tak bym nie używał, więc tutaj bez znaczenia. W każdym razie zrobimy sobie to SBC. Tutaj widzicie wszystkie składy, jakie na niego przepaliłem. Tutaj w ogóle brakuje mi jeszcze Carvajala, ale to zaraz zmienimy. Także wrzucimy tu sobie jeszcze Daniego Carvajala. Czekajcie, gdzie jest Carvajal? Tutaj. O, teraz wszystko będzie git. Wyszukamy go sobie jeszcze na rynku. Dobra, nie będziemy tutaj czekać. Ogólnie to większość tych SBC po prostu musiałem kupić zawodników z rynku. Tam tylko paru zawodników udało mi się po prostu jakoś z klubu tam wycisnąć. W każdym razie no wydałem na to SBC jakieś, bo ja wiem, no plus minus 550 tysięcy. No więc tyle, ile mniej więcej ono kosztuje. Tutaj widzicie składy. Wiem, że nie jest ono zrobione najtaniej. Dałoby się pewnie, nie wiem, że tak powiem, snajpić zawodników troszeczkę taniej, albo po prostu robić jakichś zamienników, żeby używać nie konkretnie tych kart. SBC to robiłem sam, nie brałem nic z Futbina, więc być może na Futbinie znalazłbym jakieś lepsze rozwiązania. No ale szczerze, Po co mi to tak naprawdę? W każdym razie teraz odpalamy sobie ostatni składzik i odbieramy paczkę z ikoną. Właśnie otwieramy sobie paczuszkę. Także no ja tego nie widzę, tak, wy tego nie widzicie. I za chwilę, za parę sekund wszystko będziecie już widzieli. Także myślę, że już można sobie to przewinąć. I chyba wysłałem tą kartę do klubu. I dobra, zaraz widzimy się w poszukiwaniu mojej ikony. No to co, lecimy z poszukiwaniami. Zacznijmy sobie może od tych takich, których bym nie chciał, czyli Włochy. Dobra, czyli Włochów już na pewno nie będzie. Teraz tak, kolejną narodowość, którą chciałbym sobie sprawdzić, jest Ukraina. Uff, no dobra, Ukrainy nie ma, czyli Szewczenko też odpada. Co tu mamy dalej? Jest WKS, czyli czy może jest to Didier Drogba? Nie, nie ma Drogby, dobra. Czyli kolejna narodowość nam tutaj odpada. Tutaj już chyba nie będzie nic, mamy jeszcze Walię i Węgry. Czy w Walii ktoś jest? Nie ma, czyli na pewno nam tutaj Ryan Giggs odpada. Mamy jeszcze Węgry, czy może Ferenc Puskás? Nie mamy żadnego Węgra, czyli już wiemy, że Puskásza także nie ma. Serbia. Czy jest to? Nie ma, dobra, czyli Vidicza też nie trafiamy. Następną kartą, następną narodowością jest Szkocja, więc może Kenny Dalglish. No nie, jest to McTominay, więc Szkocja także nie. Mamy jeszcze Szwecję, czy będzie to Larsson? No Szwedów mamy trzech, ale na szczęście nie tych, co powinni być. Portugalia, czy może jakiś Eusebio? No jest Luis Figo, ale to jest tylko ikona wypożyczona, także spokojnie. Dobra, co tu dalej? Jest Portugalia, Rosja, może Lew Jaszyn, tak? No to by raczej było kiepskie dosyć. Uff, dobra, jest Bakajew, czyli nie ma, dobra. Rumunia, George Hagi? Nie ma. Jakiś Butefan, ale to nie to. Butapren, te sprawy to nie to. Okej, jesteśmy pod M. Co tu mamy? Meksyk. Być może będzie to Meksyk. Na szczęście nie, jest Lozano Ochoa, także no powiem wam, robi się coraz, coraz cieplej. Nigeria. Nie, dobra, mamy tutaj naszych Nigeryjczyków. Na szczęście nie jest to nigeryjski zawodnik. Okocha, tak, Jezu, zapomniałem w ogóle jego nazwy. Niemcy.
Uff, dobra, nie ma Niemców, czyli Mirek Klose zostaje cały czas gdzieś tam w chmurze, że tak to śmiesznie określę. Dobra, no tutaj nie ma nic. Okej. Tym razem przejdziemy sobie, kto tu jest w ogóle? Kolumbia, kolumbijskiej ikony chyba nie ma. Kamerun, kurde, taki Eto. No Eto to ci troszkę same brakuje, także no nie. Hiszpania, Holandia, zobaczymy, czy są jeszcze jakieś inne słabsze narodowości. No tak, jest Irlandia. Czy będzie Irlandia? Nie, dobra, czyli Kane'a też nie ma. Kolejną narodowością jest Irlandia Północna. Czy będzie to George Best? Dobra, czyli Beścika też nie ma. Liberii nie ma oczywiście. Teraz jeszcze przejdźmy sobie do Japonii. Czy może będzie to słynny, znany Nakata? No nie, mamy Minamino Nakajimę. Także no nie ma. Dobra, to teraz od góry, co? Hiszpania, taki Fernando Torres albo Puyol, którego bardzo lubię. No nie, są nasi zawodnicy stali bywalcy, ale nie ma tutaj naszych zawodników. I czy będzie to Holandia? Van Basten, powiem wam, w sumie, no ciężko jest mi coś tu powiedzieć na temat tego zawodnika. Nawet nie jestem w stanie teraz powiedzieć wam, ile on kosztuje. Powiem wam tak, no 4 gwiazdki słabsze nogi, 3 gwiazdki sztuczek. Jeśli chodzi o jego statystyki, no to wytrzymałość taka średnia, bym powiedział. Słaba bardzo równowaga, wykończenie i dalekie strzały, tutaj w ogóle strzelanie na dobrym poziomie. Tempo przyzwoite. No to ikonę już widzieliście, a teraz na zakończenie mam dla Was przygotowane 3 paczuszki. Są to oczywiście paczki wymienne, aczkolwiek no od przyszłego tygodnia już chyba będę brał sobie niewymienne, bo zbliża się event Team of the Year, Futmas i tak dalej, więc będzie tych kart trzeba sporo na te SBC-ki, więc będę sobie musiał troszkę ten mój skład upgrade'ować. Tutaj w ogóle nawet nie zwróciłem uwagi, a trafiamy Bobby'ego Firmino 87, naprawdę spoko traf. Jakiś zarobek z tego będzie. No i wisienka na torcie, paczka za 50 tysięcy, zobaczymy, czy cokolwiek nam ona przyniesie i czy będzie to jakiś zastrzyk gotówki. Jest walkout, czyli jest ok. Anglia, PP, Jadon Sancho 87, overall naprawdę przyjemny, aczkolwiek no karta tak średnio grywalna, no bo ten Sancho z tak małym, niskim tempem w sensie to no nie jest to zbyt dobre. No jak widzicie, poza tym jeszcze Lacazette, Correa, Meunier to już są karty raczej takie warte maksymalnie 1000-2000 monet, więc tak mało co. No może ten Lacazette troszkę więcej, bo dobra narodowość, dobra liga.
To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Przepraszam, że bez gameplayu, ale tak jak mówiłem, nadrobimy to sobie w następnych dniach. Nie wiem, w piątek albo w sobotę, tak jak mówiłem. W każdym razie wtedy potestujemy sobie naszego Marco van Bastena. Powiem Wam szczerze, że nie wiem, czego się po tej karcie spodziewać. Grałem już nim parę meczy wcześniej, strzelił parę fajnych bramek. Może nie jest to jakiś, nie wiem, Pele czy Maradona świętej pamięci, ale naprawdę grało mi się nim przyjemnie. Zobaczymy, jak będzie to dalej wyglądało. W każdym razie pokażę Wam po prostu, jak ta ikona prezentuje się na boisku, jak wyglądają jego strzały, jak wygląda jego przyspieszenie, dribbling, zwinność i tak dalej, jak po prostu ta karta wygląda w grze. No bo jak wiecie, często niektóre statystyki są dosyć przekłamane, czy to w dobrą, czy w złą stronę, więc no same statystyki Wam też mogą czegoś nie powiedzieć, co zobaczycie w grze, a być może po moim filmiku zdecydujecie się właśnie na wybór tej karty. No jest ona warta mniej więcej troszkę mniej niż jest warte to SBC o ikonę, więc troszeczkę na tym straciłem, aczkolwiek no szczerze, czasami te tanie ikony wcale nie są takie złe, jak się może wydawać, chociaż no niektóre są tragiczne, tak jak Inzaghi czy coś w tym stylu, ale ta karta, powiem Wam szczerze, że wygląda nawet, nawet ok, a w razie czego, no cóż, no jak będzie już trzeba jakieś lepsze overale w styczniu, nie wiem, czy tam już powiedzmy dalej gdzieś w okolicach Team of the Season, no to jeśli będzie trzeba, no to go przepalimy, tak? To jest tylko FIFA, więc trzeba się tym bawić. W każdym razie ja Wam dziękuję za dzisiejszy materiał. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie oczywiście łapkę w górę. Kliknijcie także przycisk subskrybuj, co bardzo mi pomoże w rozwoju tego kanału. A jeśli macie jakieś pomysły na odcinki, to piszcie śmiało w komentarzach. Bardzo chętnie przeczytam, czy się też zasugeruję. Także dzięki, siema!